Cześć, jestem Jordan i gram Sorszę w Kronikach Evermoor. Sorsha miała super fryzurę na balu. Naprawdę bardzo łatwo odtworzyć ten wspaniały wygląd. Jeśli chcecie, pokażę wam, jak to zrobić. Pamiętajcie, zanim zaczniecie, zapytajcie rodziców o pozwolenie i do roboty. Na początku włóżcie na głowę zdobioną elastyczną opaskę. Skręćcie pasemko włosów i przełóżcie przez opaskę z tyłu głowy. Powtórzcie tę czynność tyle razy, ile pasemek włosów uda wam się skręcić. Cała tylna część opaski powinna być zakryta włosami. I gotowe! To świetna fryzura dla dziewczyn o kręconych włosach, ale przy prostych też dobrze się sprawdza. Jeszcze więcej stylowych porad znajdziecie na stronie Disney Channel. I oglądajcie Kroniki Evermoor wyłącznie na Disney Channel.
Zatop się w kronikach Evermoor w Disney Channel.